Panie, o poranku mojej duszy biorę głęboki oddech i pozwalam, aby Twoje światło odnowiło wszystko we mnie. Aby każda zmęczona myśl znalazła ukojenie w Twojej obecności. Aby każdy niepokój rozpuścił się w Twojej świętej ciszy. Naucz mnie cierpliwości, która rodzi się z zaufania. Spokoju, który kwitnie, gdy rozumiem, że nic nie wymyka się Twojej opiece. Miłości, która wylewa się ze mnie, gdy serce pamięta, kim jesteś. Jezu, prowadź mnie drogami, na których nadzieja nie gaśnie, gdzie każdy upadek staje się nowym początkiem, gdzie każda łza zamienia się w ziarno odnowy. Niech pokocham Ciebie ponad moje pośpiechy, ponad moje lęki, ponad moje wątpliwości. Niech moje życie będzie gestem wdzięczności, szczerym krokiem ku dobru, cichą pieśnią wiary. Panie, odnów mój umysł, ucisz mój duch, wzmocnij moje serce, bo Ty jesteś Bogiem, który przywraca, Bogiem, który podnosi, Bogiem, który obejmuje i w Tobie odpoczywam. Tobie ufam, w Tobie zaczynam od nowa.